Cześć! Rozgrzewka to podstawa w każdym sporcie. Celem przeprowadzenia rozgrzewki jest podniesienie temperatury mięśni, by uczynić go bardziej elastycznym, przez co mniej podatnym na kontuzje i bardziej efektywnym w wysiłku. Mamy przystosować nasz układ nerwowy do ruchów powtarzanych w treningu, czyli do specyfiki tego sportu. Nie ma uniwersalnej metody dla każdego na rozgrzewkę, więc ja zaprezentuję podstawowe ćwiczenia i dobierzcie pod siebie. Każdy potrzebuje innego rozciągnięcia czy rozgrzania. Zalecam, by w rozgrzewce biegacza miały miejsce ćwiczenia na rozluźnienie kroku, wydłużenie go, jednak przy zbilansowanej intensywności, by nie zmęczyć przed właściwym treningiem. Dla początkujących zalecam na rozgrzewkę poświęcić około 15 minut, a im bardziej zaawansowane, tym oczywiście więcej potrzebujemy na rozgrzanie. I tak to też zależy od konkretnego dystansu. Jeżeli jesteśmy krótkodystansowcami, no to wtedy oczywiście poświęcamy dużo czasu na rozgrzewkę i jest ona intensywna. A jak długi dystans, no to też rozgrzewka jest trochę mniej intensywna. Także dzisiaj zaprezentuję Wam, z czego powinna składać się właściwa rozgrzewka dla biegacza. Zapraszam. Na początek zacznijcie od przyspieszenia pulsu. Albo potruchtajcie sobie spokojnie, albo użyjcie jakichś maszyn kardio czy skakanki, albo zwyczajnie pajacyki, boksowanie czy jakiś trucht w miejscu, wszystko co podniesie Wam tętno. Na tą część powinniśmy poświęcić tak 7-8 minut, by dogrzać organizm. Jeżeli ktoś jest już bardziej wytrenowany, to może potrzebować więcej czasu. Jeżeli już czujecie zadyszkę, to przejdźcie do kolejnego etapu. Potem przechodzimy do ćwiczeń ogólnorozwojowych i tak jak dla każdego sportu trzeba rozgrzać każdą partię mięśni, nie tylko nogi, czyli zarówno głowę, jak i tutaj ramiona, także zalecam jakieś wymachy w przód, w tył. Oczywiście rotacje w biodrach bardzo ważne. Czy takie stawy skokowe tutaj, nadgarstki w razie upadku też istotne. Następnie dobrze jest zaktywować mięśnie, które będą najbardziej pracowały w tym wysiłku. Także w przypadku biegania będzie to brzuch i pośladki. W celu zaktywowania brzucha zalecam zastosowanie deski. Każdy powinien znać to ćwiczenie. Czyli ustawiamy się na przedramionach i napinamy całe ciało prosto i trzymamy. Izometryczna praca bardzo dobrze się w tym celu sprawdzi. Następnie na pośladki, no to zwykłe wyprosty bioder, glute bridge, czyli kładziemy się na plecach i prostujemy biodra. Hop, hop, hop. Kolejny bardzo ważny etap to rozciąganie, jednak nie statyczne, a dynamiczne, by zwiększać zakres ruchu mięśni. Czyli przykładowo skłony w przód, skrętoskłony, Wykroki, wykroki w bok, dynamiczne wymachy, wypady ze skrętem, wypady z wyciągnięciem ramion. I po tej fazie takich ćwiczeń ogólnorozwojowych przechodzimy do bardziej dedykowanych biegaczom. Na pewno zaimplementowanie skipu A, wysoko kolana, skipu C, czyli pięta do pośladków, czy jakieś wieloskoki, podskoki, by dogrzać też stopę, wypad z przeskokiem, przysiad z wyskokiem, czy po prostu takie przeskoki na przemian lub ze skrętem. Zalecam też takie bardziej dynamiczne ciąganie mięśni, typu przykładowo przyciągnięcie kolana, jeszcze uniesienie tutaj stawu skokowego i hop, hop. I tak samo z tyłu. Także znajdźcie złoty środek dla siebie. Możemy przejść do aktywacji układu nerwowego. W tym celu zalecam wykonać jakieś dynamiczniejsze przebieżki o zwiększonej intensywności, na pewno szybciej niż to było na rozgrzewce. Tu już możemy doprowadzić do zadyszki, to nawet jest wskazane. A na koniec relaks. W tym celu możemy posłużyć się przykładowo zwykłym marszem 2-3 minuty, żeby uregulować oddech i rozluźnić mięśnie. Także pamiętajcie, jaka rozgrzewka, taki cały trening. A nie wykonując rozgrzewki zwiększamy ryzyko kontuzji, no i nasz trening jest mniej efektywny. Także pamiętajcie, by tego nie pomijać i zapraszam do kolejnych materiałów. Cześć!